Wasze koty też uwielbiają nurkować tam, gdzie nie trzeba?
Put it in your mouth.
Ready? Hurry,
Put it in your mouth.
Tilt your head back.
Ten chłopak musi być naprawdę odważny, żeby nurkować z rekinami głowomłotami. A tak wygląda metoda zwalczania chwastów za pomocą propanu. Do tego celu farmerzy używają butli z propanem, żeby wypalić niechciane chwasty. To urządzenie nazywa się Zoetrope trzy D, potrzebny do modelowania trzy D. Urządzenie to bardzo szybko się obraca, wprowadzając przedmioty w ruch. Oto rawka błazen, niewłaściwie zwana krewetką boksującą lub krewetką modliszkową, która zyskała status najbardziej przerażającej w królestwie zwierząt morskich. Krewetka ta poluje na jedzenie, śmiertelnie nokautując swoich rywali. Najszybsze zarejestrowane uderzenie osiągnęło prędkość osiemdziesięciu kilometrów na godzinę. Ma ona taką siłę, że potrafi rozbić grube szkło akwarium.
Ta osoba spokojnie myła sobie samochód, kiedy nagle uderzyło w nią inne auto. Mężczyźnie nic się nie stało, ale sprawca przyznał, że zamiast hamulca wcisnął gaz. Być może nie wiedzieliście wcześniej, ale jak się okazuje, rośliny bardzo wolno, ale też bardzo dużo się ruszają. Kto z Was potrafi tak wysoko skakać? Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy filmik. Dzięki, że z nami jesteście. Zanim sobie pójdziesz, upewnij się, że obejrzałeś nasz ostatni filmik. Kaczuszki widzą wodę po raz pierwszy w życiu. To, co stało się później, było niesamowite. Relaksujcie się. Do jutra!